<laughs>
Dobrze. Okej, dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry, Hubert Kucharek.
Oraz Patryk Sobotka.
Witamy Was w 21 odcinku projektu Masaż, już 21, ponad pół roku działalności.
Jakie ponad? Prawie pół roku.
Ale prawie pół roku działalności.
A już będzie niedługo ponad. Zostało nam jeszcze miesiąc do naszej takiej <laughs> małej rocznicy, projektowej rocznicy.
Pół rocznicy. Dobra, wracając do tematu.
Rocznicy.
Dzisiaj druga część odcinka, w którym zajęliśmy się ćwiczeniami biernymi, dokładnie kończyną dolną. Dziękujemy modelce, która zechciała wziąć udział w naszym małym przedsięwzięciu.
Widzieliście, jak było już w Głupawce. Mniej więcej już wiecie, co się działo. <laughs> Było fajnie.
Tym bardziej zachęcamy osoby, które chcą z nami tutaj tworzyć te odcinki i być modelem, modelką. Piszcie do nas i jakoś tam się będziemy zgadywali. Kręcimy na terenie Warszawy najczęściej. Zawsze.
I tu pojawia też się taka opcja.
<laughs> Że jeżeli chcecie, żebyśmy nakręcili odcinek w waszym gabinecie, w waszym salonie, tam gdzie masujecie, to jest taka możliwość, piszcie do nas i
Jeśli chcecie pokazać takie dosyć unikalne masaże, tak, możemy wam w tym pomóc, możemy nakręcić taki odcinek w waszym salonie, w waszym gabinecie.
których nie ma nigdzie indziej, są tylko u was. No i wy będziecie wykonywać ten masaż.
Tak. Musi ktoś być, ktoś, kto to wykona, bo Patryk tak szybko raczej się nie nauczy, chociaż zdolny chłopak. A i teraz została nam bardzo ważna rzecz. <laughs> Ostatnio tak trochę przypadkiem dowiedzieliśmy się, że jest taka możliwość, że nasze posty, które publikujemy na Facebooku, na naszym fanpage'u, mogą nie dochodzić do wszystkich, a co za tym idzie, mogą także nie docierać konkursy. Także musicie zrobić taki mały zabieg, który wy teraz widzicie tu na dole ekranu. Czyli dokładnie musicie wejść na nasz profil, jak już nas lubicie, a jak nie, to polubcie nas. I jak już nas polubiliście, klikacie tak na dole i zaznaczacie, żeby dodać nas do list zainteresowań. Wtedy macie pewność, że każdy konkurs do Was dotrze, każda informacja od nas opublikowana do Was dotrze i będzie git.
A teraz koniec gadania, przechodzimy do ćwiczeń biernych. Po ćwiczeniach biernych natomiast...
Przestaniemy Was trzymać w niecierpliwości, dowiecie się, kto wygrał nasze 3 zestawy olejków.
I co ja zawsze mówię teraz? <laughs> No mówię taki...
Teraz mówisz <laughs> coś na 3.
Czołówka.
Czołówka, jedziemy.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak wykonać ćwiczenia bierne kończyn dolnych. W ostatnim odcinku, numer 20, robiliśmy ćwiczenia bierne kończyn górnych i tam też była cała teoria z metodyką. Tak naprawdę było praktycznie wszystko, co można powiedzieć odnośnie ćwiczeń biernych. Dlatego zanim obejrzycie ten odcinek, obejrzyjcie sobie odcinek numer 20. Kliknijcie sobie tutaj pod mój palec i wtedy automatycznie Wam przeskoczy do wcześniejszego odcinka. Jeżeli uważacie, że to, co zrobiliśmy w odcinku dzisiejszym i wcześniejszym jest dla Was za mało, to możemy polecić Wam dwie książki Andrzeja pod redakcją Andrzeja Zębatego pod tytułem Kienezyterapia i tam znajdziecie tego dużo więcej.
Książka składa się z dwóch tomów. W pierwszym, gdzie znajdziecie m.in. test Loveta, czyli to, co robiliśmy w odcinku wcześniejszym, oraz tutaj jest opis ćwiczeń biernych. Tak naprawdę jest to chyba największa książka i najczęściej używana książka do fizjoterapii. Wszyscy fizjoterapeuci w Polsce używają jej. Polecam się, że każdy masażysta powinien chociaż zajrzeć, co w tej książce może znaleźć. My teraz przechodzimy już do samych ćwiczeń biernych. Jak wykonać? Zaczniemy sobie od samych palców, czyli od stawów najbardziej dystalnych. Zaczynamy sobie od palców stopy i tutaj będzie zgięcie wyprost. Zginamy, prostujemy. Stabilizujemy odcinek bliższy, czyli okolice śródstopia. Zginamy, prostujemy. Ja tylko przypomnę, że my robimy tutaj wersję uproszczoną, gdzie robimy tylko po 10 powtórzeń danego ruchu. Po zgięciu wyproście stopy przechodzimy do ruchów tartych. Jeżeli oglądaliście nasz odcinek z masażem stopy, to już będziecie wiedzieli, jak to wygląda. Ruchy tarte są to ruchy względem siebie kości śródstopia i poruszamy każdą kością. Nie ma znaczenia, czy zaczniemy od strony bocznej, czy przyśrodkowej. Gdy dojdziemy do jednej strony, następnie wracamy. Dobrze. Po ruchach tartych stopy przechodzimy do pronacji i supinacji stopy. I tak, supinacja, pronacja. Ok. Zakończyliśmy. Po pronacji i supinacji stopy powinniśmy przejść od razu do zgięcia i wyprostu w stawie skokowym. I teraz tak, moglibyśmy zrobić to w ten sposób. Łapiemy za guz piętowy. Tutaj nasze przedramię na stopie osoby tutaj ćwiczącej. Stabilizujemy odcinek bliższy, wyprost i zgięcie pomagamy drugą ręką. Ok. To jest jeden sposób, ale w tym sposobie tak naprawdę robimy zgięcie i wyprost tylko w stawie skokowym. Natomiast jest taka opcja, nazywa się trójzgięciem i trójwyprostem, gdzie oddziałujemy bezpośrednio na staw skokowy, staw kolanowy i staw biodrowy. Jest to tyle lepsza opcja, że jednym ruchem działamy na trzech stawach, czyli po prostu całe ćwiczenia bierne kończyny dolnej trwają krócej. Oczywiście my tak będziemy robić. Znowu łapiemy za guz piętowy, druga ręka pod dół podkolanowy i zgięcie i wyprost. I tutaj możemy sobie jeszcze pomóc delikatnie przy stopie.
Wyprost. Jeszcze raz. Zgięcie. Wyprost. I tak, tutaj tylko ważne jest to, żeby zająć sobie dobrą pozycję i żeby przy tym całym zgięciu, wyproście nie dreptać przy stole, tylko żeby to był jeden płynny ruch. Tutaj dzięki temu trójzgięciu, trójwyprostowi zakończyliśmy całą akcję na stopie, dlatego możemy zrobić teraz ruchy obwodzenia w jedną stronę i w drugą. I zakończyliśmy sobie wszystko na stawie skokowym. Po obwodzeniu stawu skokowego w obie strony powinniśmy przejść bezpośrednio do stawu kolanowego, ale my ten staw już robiliśmy podczas ruchu trójzgięcia i trójwyprostu. W stawie jest jeszcze delikatna rotacja, natomiast jest ona na tyle mała, że raz podczas wyprostu stawu kolanowego tak naprawdę nie ma jej, a dwa, że jest na tyle mała, że nie wykonuje się tego, nie wykonuje się ruchów biernych rotacyjnych w stawie kolanowym. Ok, teraz powinniśmy przejść sobie do stawu biodrowego, też do zgięcia wyprostu, ale to też już było w trójzgięciu. Dlatego zostało nam odwiedzenie, przywiedzenie w stawie biodrowym. I tak. Łapiemy nogę w ten sposób, że nasz kciuk ręki dotyka kłykcia przyśrodkowego kości udowej. I jest o tyle sprawny ten chwyt, że my oddziałujemy tylko na jeden staw. Błędem jest, jeżeli będziemy łapali tu gdzieś w okolicy kostki, teraz robili odwiedzenie, przywiedzenie. To jest złe, ponieważ oddziałujemy tutaj niekorzystnie na staw kolanowy. Natomiast ten ruch jest jak najbardziej poprawny. I teraz tak robię. Odwiedzenie i przywiedzenie. Odwiedzenie, przywiedzenie. I powtarzamy sobie kilka razy. Tutaj już nie musimy stabilizować odcinka bliższego, ponieważ sama waga ciała stabilizuje i ruch jest wykonywany tylko w jednym stawie. Ok. Co to było?
Nie wiem.
Ruchy rotacyjne. My ruchy rotacyjne będziemy wykonywali w pozycji leżenia tyłem. Lepiej można było zrobić je w leżeniu przodem, ale my wszystkie ćwiczenia pokazujemy właśnie w leżeniu tyłem, po to, żeby osoba nie musiała zmienić pozycji podczas tego ćwiczenia. W ogóle podczas ćwiczeń biernych. Dlatego ruchy będziemy pokazywali w leżeniu tyłem z nogą wyprostowaną w stawie kolanowym i biodrowym. Ok. I teraz tak, jedna ręka na udzie, druga ręka na podudziu i robimy rotację wewnętrzną i zewnętrzną.
I też powtarzamy to kilka razy. W wersji uproszczonej 10 razy, w wersji takiej bardziej zaawansowanej 40-50. I tak, jeśli chodzi o staw biodrowy, zrobiliśmy sobie zgięcie podczas trójzgięcia, wyprost był, odwiedzenie, przywiedzenie było, ruchy rotacyjne były, rotacja wewnętrzna, zewnętrzna i został nam ostatni ruch, który łączy to wszystko, czyli obwodzenie w obie strony. Chwyt jak do odwiedzenia i mamy w jedną stronę i w drugą. Ok, w sumie błędy by nie było, to jakby stół był trochę wyżej. Ale <laughs> już nagraliśmy. Dobra. I to były ćwiczenia bierne, kończyn dolnych. Jeszcze raz zapraszam Was do obejrzenia odcinka wcześniejszego, gdzie tak naprawdę było dość sporo teorii odnośnie jak to wykonać, kiedy to wykonywać, po co to wykonywać. Także dzięki i do zobaczenia.
Witamy.
Po masażu, a raczej po ćwiczeniach biernych, nie po masażu.
Nie było masażu.
Ja Was wszystkich zachęcam do tego, żebyście w swoich masażach kombinowali i na przykład coś takiego jak ćwiczenia bierne dorzucali po zabiegach. Nawet jak one nie muszą być, one są naprawdę fajną ćwiczeniem profilaktycznym. Zachęcam do kombinacji.
Po kombinacji przechodzimy do konkursu. Konkursu, na który każdy czekał. Na wyniki konkretnie.
I od razu przepraszam, że te olejki tu nie stoją koło nas, ale jadąc do mieszkania, jadąc do domu, zostawiłem te olejki w mieszkaniu, zapomniałem o nich. Na szczęście możecie zobaczyć sobie jeszcze raz te nagrody, które teraz wylosujemy w
W wyjściówce w 20 odcinku, a teraz zobaczycie tego fragment.
konkurs. Mamy dla Was trzy takie nagrody, większa, mniejsza i najmniejsza.
Zresztą wcześniej pewnie zauważyliście.
Są to olejki do masażu, naturalne olejki masażu, które dostaliśmy od firmy Natur Polska. Dziękujemy bardzo za te olejki. Także zaczynamy. Hubert, maszyna losująca dzisiaj.
Tak, moja rączka dzisiaj będzie maszyną losującą. Już teraz nie ma żadnych wątpliwości, co jest do wygrania, jak będzie to wylosowane. Teraz zostało nam tylko wylosować. Przechodzimy do losowania pierwszego olejka. Losujemy, losujemy. A <laughs> wyskoczyło, dobrze, trudno, nie będzie. Nie było zaplanowane. Okej, mamy Michał Buczyński. Do Michała ląduje pierwszy olejek. Olejek przeznaczony do po wysiłku. Mamy pierwszą osobę, losujemy teraz osobę numer 2. Mamy Agnieszkę Milcz. Gratulujemy Agnieszce i do Agnieszki ląduje mały olejek przeznaczony do masażu sportowego oraz do rozstępów. Gratulujemy i losujemy osobę numer 3. Ok. Następna kobieta. Ula Cichocka.
Gratulujemy Uli i do Uli wędruje duży olejek przeznaczony do masażu sportowego oraz do celulitu. Gratulujemy wszystkim zwycięzcom. Gratulujesz, Patryk?
Tak, ja gratuluję jednemu panu, dwóm paniom nagród. Jeżeli wyczytaliśmy was, piszcie do nas, gdzie mamy te olejki wysłać i na początku wyślemy na wskazany adres.
I będziemy w przyszłym tygodniu wysyłać kolejne nagrody.
Myślę, że to, że polubiliście nasz fanpage i fanpage Natur Polska, a dokładnie Ikarow, nie pożałujecie, ponieważ zarówno my mamy w planach organizacji wiele konkursów dla masażystów i nie tylko.
Tak, to był dopiero początek. Dopiero zaczynamy zabawę z konkursami. Będą jeszcze na pewno kolejne konkursy z jeszcze fajniejszymi nagrodami.
No na pewno.
No to jest pewne.
Dużo fajniejszymi.
Nie ujawnimy pewnych szczegółów, ale będą fajne nagrody.
100%. Natur Polska także organizuje na swoim fanpage różnego rodzaju konkursy. Śledźcie ich, śledźcie nas. I do zobaczenia. A w następnym odcinku spotkamy się z masażem.
Izometrycznym.
Ja myślę, że ten masaż polubicie. Bardzo często go stosuję, ma wiele zastosowań i myślę, że wiele osób zostanie jego fanami.
Tak jest.
I to było tyle. Żegnam Was Patryk Sobotka.
Oraz Hubert Kucharek.
Do zobaczenia w następny piątek.
Do zobaczenia. Cześć.